Odmieniona Shiloh Jolie-Pitt miota groznymi spojrzeniami wizyty w sklepie spozywczym, zdjęcia. Jako typowa przedstawicielka młodego pokolenia, 16-letnia Shiloh Jolie-Pitt, biologiczna córka Angeliny Jolie i Brada Pitta, nie boi się dokonywać zmian przy tym, jak wyraza siebie przed światem za pomocą ubrań i pozostałych części składowych wizerunku. Między innymi z tego właśnie powodu amerykańskie tabloidy latami spekulowały nad tożsamością płciowa dziewczyny. Jakby garnitury i krótkie fryzury zarezerwowane były wyłącznie dla mężczyzn. Przyznać jednak trzeba, że w swojej medialnej karierze Shiloh zaserwowała nam już co najmniej kilka zmian wizerunkowych. Nie zapowiada się też, aby planowała w najbliższym czasie przestać. Gdy w ubiegłym roku Shiloh towarzyszyła mamie na czerwonych dywanach podczas trasy promocyjnej filmu Eternals. Przed aparatami występowała z delikatnym makijażem, elegancko upiętymi włosami i w adekwatnych do sytuacji sukienkach. Etap ten nie trwał jednak zbyt długo. Od paru tygodni młoda celebrytka prezentuje się na ulicach Los Angeles w diametralnie odmienionej wersji. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. W ostatni wtorek Shiloh została przyuważona przez paparazzi na parkingu przed sklepem spożywczym. Na zdjęciach jako pierwsza dostrzegamy przede wszystkim fryzurę na jeża. Do tego zero makijażu i stylizacja na amerykańska gwiazdę w biegu. Czyli bluza kangurek, sportowe shorty i adidasy. Shiloh nie wyglądała na specjalnie zadowolona z faktu, że ponownie znalazła się na celowniku aparatów. Fotoreporterzy zostali obrzuceni przez nią gniewnym spojrzeniem. Przypomnijmy, Angelina Jolie przylapana na kawię w towarzystwie przystojnego, 26-letniego aktora, foto. Zobaczcie, jak obecnie prezentuje się Shiloh. Nie dałaby rady wyprzeć się rodziców.